Dzień dobry, proszę Państwa. Muszę tak to zrobić. Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy na demonstracji antypsychiatrycznej. Demonstrujemy przeciwko właśnie psychiatrycznemu terrorowi, który ostatnio napotyka dużej ilości ludzi. Jedną matkę z dzieckiem, dwóch już mówiliśmy o Hubercie, Anonie A i trzecia osoba Tomek. I jeszcze chyba mają, jeszcze ma prośba mamy jednej w sprawie tego włamania się do szpitala, że właśnie jego syna chcą dać do zakładu zamkniętego. Dlatego, że on tylko pokazał, jaka jest prawda w sprawie szpitali. Czyli to, że <coughs> szpitale są puste praktycznie. Może tam 2-3 osoby są.
Wiersze pan.
Więc tutaj właśnie musimy zademonstrować, tutaj na teren Polski często są wydawane wyroki, żeby wsadzać, jeżeli chodzi o Warszawę, żeby dużo osób było przetrzymywane w szpitalu psychiatrycznym. Czy to na Nowej Wiejskiej, czy to w Sobieskim, czy to na Bielańskim. Lewicoliberalne, my już wiemy, że chodzą na strajki kobiet, lewicoliberalne prowokatorki związane ze strajkiem kobiet. Psychiatrzy, psychologowie i teraz jest jedno pytanie. Jeżeli oni się chwalą i nie dostają żadnych konsekwencji, to jakie my możemy mieć przeświadczenie to, że oni będą apolitycznie działać w pracy i tak dalej, kiedy oni się przyznają, zawody, tak samo sędziowie czy prokuratura pana Zbigniewa Ziobry. My właśnie jesteśmy w takiej minie, że tutaj musimy właśnie zatrzymać ten psychiatryczny terror związany ze sądami i tak dalej. Już Moskwę, Kękusia, Brola, jednej osoby nie pamiętam, zamykali do szpitali psychiatrycznych. Na pewno Brol nie żyje. Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, jedna osoba chciała się wypowiedzieć. No. Tylko z psychiatrią, pamiętaj.
Dzień dobry, Umiecka Sabina. Ja jestem nękana falami elektromagnetycznymi, ale kiedy zgłaszałam na policję, to w pierwszej fazie prosili mnie, żebym zgłosiła się do badań psychiatrycznych. Psychiatria mnie niestety nie zgłosiła mi policja od 4 razy na badania i wszyscy Było, mam dokumenty, że nie ma potrzeby leczenia stacjonarnego, nie ma potrzeby leczenia, nie ma żadnego zagrożenia. Czyli jeżeli ja jestem w takiej sytuacji, kiedy nie mam już żadnej pomocy, to wtedy chcieli mnie zamknąć pewnie w psychiatrycznym szpitalu, tak jak sądzę. Ale ja jestem zdrowa i ciągle walczę o to, o sprawiedliwość.